Ojciec Pio. 5 niezwykłych faktów, które trudno wytłumaczyć. 1. Ojciec Pio miał stygmaty przez ponad 50 lat. W roku XVIII XX wieku, podczas modlitwy w chórze klasztornym, ojciec Pio otrzymał stygmaty, krwawiące rany odpowiadające ranom Chrystusa. Pozostały one widoczne aż do jego śmierci. To pierwszy kapłan w historii Kościoła, u którego stwierdzono stygmaty. 2. Miał dar bilokacji. Wielu świadków twierdziło, że ojciec Pio potrafił być w dwóch miejscach jednocześnie. Przykładem jest relacja włoskiego generała, który twierdził, że widział ojca Pio podczas walk w II wojnie światowej, mimo że Pio nie opuszczał klasztoru. 3. Czytał w duszach i znał grzechy przed ich wyznaniem. Podczas spowiedzi ojciec Pio często przerywał penitentom, ujawniając grzechy, których ze względu na wstyd jeszcze nie wypowiedzieli. Wielu ludzi wspomina, że czuł ich duchowe wnętrze, jakby czytał ich duszę. 4. Był nieustannie dręczony przez demony. Sam Pio opisywał, że był fizycznie i duchowo atakowany przez złe duchy. Bracia zakonni relacjonowali dźwięki walk, krzyki i hałasy dobiegające z jego celi. On sam uważał to za próbę oderwania go od Boga. 5. Jego pogrzeb zgromadził ponad 100 tysięcy osób, a dziś jego ciało jest niemal nienaruszone. 40 lat po śmierci w 2008 roku, gdy otwarto jego trumnę, ciało było w zadziwiająco dobrym stanie, co dla wielu wiernych jest potwierdzeniem jego świętości. Cytaty ojca Pio. Nie zamęczaj się tym, co rodzi zmartwienia, niepokoje i zgryzoty. Potrzeba tylko jednego – wznieść ducha i kochać Pana Boga.